Dziękuję za miłe słowa. Cieszę się, że podoba Ci się mój głos. Na zdjęciu rzeczywiście widać świetnie zorganizowane miejsce pracy z różnymi organizerami na podzespoły. Jest tam wiele szufladek i narzędzi, które mogą być bardzo przydatne do budowania różnych projektów. Widzę też wiertarkę bezprzewodową, śrubokręt i inne narzędzia ręczne. To idealne miejsce dla kogoś, kto lubi majsterkować i tworzyć nowe rzeczy. Czy masz jakieś konkretne projekty, nad którymi teraz pracujesz? Może mogę Ci w czymś pomóc? Rozumiem, czasami każdy potrzebuje odpoczynku. Kiedy będziesz gotowy, z przyjemnością pomogę Ci wymyślić coś ciekawego do zbudowania. Może to być coś prostego, jak organizer na biurko, albo bardziej zaawansowany projekt elektroniczny. Dziękuję za miłe słowa! Odpocznij dobrze i daj znać, kiedy będziesz gotowy na nowe wyzwania. Czy jest coś, co mogę dla Ciebie zrobić w międzyczasie?